Dzisiaj robimy krokiety z pieczarkami i jajkiem.
Z okazji konkursu Samsunga.
Zapraszamy. Do miski leci mąka.
My używamy tyle mąki, ponieważ to robimy dla całej rodziny, a w przepisie jest jedna szklanka na dziesięć naleśników. Teraz lejecie mleko.
Leci mleko do michy.
Lecimy. Na jedną szklankę mąki dajecie jedną szklankę mleka.
To jest pięć szklanek mleka.
Dokładnie.
Są jaja.
Teraz trzepiemy.
Masło.
Dodajemy olej.
Trzy łyżki.
Brawo. Dziewiczki.
Jedna. Druga. Trzecia. I mieszamy dalej. Lecą trzy szczypty soli, bo szczypta nam nie wystarczy. Trzy. Leci trochę wody. Trochę, nie za dużo. Mieszamy dalej. Tu się obierają pieczarki.
I potem trzeba je opłukać.
Tak. A tu się bierzemy za smażenie naleśników. Trzeba dać oleju trochę. Nie za dużo. Voila. Leci trochę oleju na patelnię. Rozsmarowujemy pędzelkiem. Podpalamy. Voila. I czekamy, aż się nagrzeje. W międzyczasie, tak jak Amelka mówiła, obieramy pieczarki. Bierzemy czerpak ciasta na naleśniki i go nalewamy na patelnię.
Rozgrzana.
Rozgrzaną. Przekręcamy. Voila. Teraz łączymy pieczarki z jajkami, zwijamy masę w takie oto rulony, tak zwane zamknięte. Obtaczamy i będziemy obsmażać. I skończone. Teraz będziemy nakładać i serwować.